Cześć!
Czołem.
Witamy Was w odcinku poświęconym Małgosi Chodakowskiej. W dzisiejszym odcinku
Kim jest Małgosia Mostowiak? Mężowie Małgosi Mostowiak. Dzieci Małgosi Mostowiak. Dramy Małgosi Mostowiak.
zacniemy od tego, kim jest Małgosia Mostowiak. Powiedziałam na początku, że Chodakowska, gdyż takie ma nazwisko obecnie, ale wróćmy do początku.
A tak! Chyba że zmieniła.
Nie, ona jest Małgosia Mostowiak, Chodakowska Miller, nie, Łagoda Miller Chodakowska.
Jak Agnieszka Szulim-Badziak, Woźniak-Starak.
Chodakowska. Chodakowski. Wszystko sprowadza się do jednej rodziny!
A! No bo o tym jest ten serial.
No.
O jednej rodzinie.
Ale mówiłam korytarz.
Ale wszystko sprowadza się do Andrzeja.
Małgosia Mostowiak jest najmłodszą córką Lucjana i jest jego oczkiem w głowie. Po prostu tak.
No i Basi.
Ale jest oczkiem w głowie Lucjana, a nie Basia. Małgosia zapoznaje się z Michałem Łagodą.
Jak jedzie rowerem i on ją prawie zabije.
Tak. I to jest miłość.
Ich po prostu strzeliły. Ona od razu sobie pomyślała, że to jest super kandydat na męża. Bo miała wtedy warkocz, bardzo grube włosy i długą spódnicę.
Brrr.
Taka była i jechała na rowerze. Myślisz, że w długiej spódnicy?
Pewnie tak.
No widzisz.
Ale zakochała się w nim. Zakochała się w nim i się później okazało, że to jest prawie jej brat. Ale nie. To jest brat Marysi, jej siostry.
Tak.
Miłość zwyciężyła między nimi i wszystko zaczęło się układać. Do czasu.
Małgosia pojechała do Warszawy na studia. I to się Michałowi nie podobało. No ale pojechała. I tam wdała się w romans ze swoim wykładowcą. I ona myślała, że spoko, spoko, luz, dobra, to już... A tamten Michał nie chce. Po czym się okazało, że ten wykładowca ma żonę. No to Małgosia mówi, no, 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 no. I wraca z powrotem do Michała. I wtedy biorą ślub.
Układają życie na nowo, wynajmują dom.
Tak.
I w sumie razem z Lucjanem. Tak, bo Hanka z Markiem mieszkają w Grabinie, w tym
Tak, oni razem mieszkają. I mają połowę ziemi.
ziemi, a oni sobie wynajmują dom. No i Małgosia spełnia swoje marzenie na temat gospodarstwa agroturystycznego. Zakłada go, jest szczęśliwa, super, tylko że Michał chce mieć dzieci, a ona...
No i Michał wyjeżdża do USA.
Tak, dostanę.
I wtedy Małgosia patrzy, a tam jest taki fajny Zbigniew, który jest pisarzem.
No to się zrobił romans z tego wszystkiego.
No bo czemu nie?
Nie, czemu nie? No ale Michał wraca, no to Małgosia mówi, dobra, zapomnę o tym, zapomnijmy o tym. No ale Małgosia nie może zapomnieć, bo co? Bo ten cały pisarz wydał książkę, która się nazywa Wakacje z Małgorzatą i opisał jej romans. I wszystko jebło wtedy, kiedy przeczytał ją Lucjan.
No bo wiadomo, że on odkryje prawdę, no bo to jest jego córka, no po prostu znają na wylot.
No i nazywa się to Wakacje z Małgorzatą, a ten pisarz tam był.
Chcę sobie to ułożyć z Michałem mimo wszystko, nie? Zapomnieć, dobra.
No jakoś to...
No i wtedy pojawia się Grzegorz Górski. Przyjeżdża do domu Michała i Małgosi, jest przyjacielem ze Stanów Michała i jest homoseksualistą. Nie wiem, czemu jest to ważne.
Nie, bo to jest ważne dlatego, że Małgosia będzie podejrzewała Michała, że ma romans z Grzegorzem i go o to oskarża. No i się rozwodzą.
No to jest świetny powód, bo jest biseksualistą, nie? Nie jest.
Nie, nie dlatego, że jest biseksualistą, tylko dlatego, że ma romans.
Ale oskarżyła go, że podobno jest biseksualistą.
Nie, podejrzewa, że jest i oskarżyła go o romans.
A. Małgosia przestaje wynajmować dom, wraca do Grabiny, ale później wyjeżdża do Warszawy, gdzie...
Aha, przestaje, bo ci sąsiedzi wracają z Australii, mówią, wypadł z mojego domu.
Tak.
No więc wraca do Warszawy.
No i tam zatrudnia się w firmie Justyny Badeckiej, która była żoną, znaczy jest żoną, tak?
Nie, już była, byłą. To już jest była żona teraz.
Wykładowca Konrad, wykładowcy Małgosi, to jest jego żona i ona zatrudnia Małgosię, żeby się na niej zemścić. I wmawia jej, żeby zrobiła projekt, inspirując się takim projektem, jaki ona jej podsyła, po czym później, kiedy Małgosia wygrywa konkurs, ona podaje ten projekt jurorom i mówi, słuchajcie, to jest moja praca, a ona to skopiowała. Więc jest bach, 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 Małgosia wypada z pracy, jest oskarżona o kłamstwo, plagiat, nara. W tym momencie wchodzimy już w to, że ona wraca do Grabiny, mówi, <laughs> no nie udało mi się w życiu. I wtedy Stefan Niemiec, Stefan Miller, którego możecie kojarzyć z Europa da się lubić,
Mówi, are you lost, baby girl?
wchodzą w romans,
Tak.
ale się nie kochają. Znaczy on
Nie, on się od razu zakochuje w Małgosi. Mówi, Boże, co za piękny warkocz ma ta dziewoja i się w niej zakochuje.
od razu.
I ona się zaczyna po jakimś czasie tak przekonywać, w sumie w trudnym momencie życia jest. No i on się oświadcza na oczach całej rodziny. Wszystkich po prostu.
Cała familia na to patrzy.
No i chyba jest głupio i mówi, dobrze, no w sumie już, no okej.
No i są małżeństwem. No ale nie mieszkają w sumie za bardzo razem później, bo Małgosia wyjeżdża do Warszawy, zakłada... Nie, najpierw ma firmę z kolegą, a później się kłócą i zakłada swoją w swoim mieszkaniu.
W Warszawie.
I ona ma mieszkanie w Warszawie, a on mieszka w Grabinie. No i Stefan się już wkurza w pewnym momencie i mówi, Małgośka, mówią mi.
No to...
O, nie wart jednej łzy.
Nie jesteś po prostu. Głupia ty, głupia ty. Tak było. Kącik muzyczny.
Tak mu powiedzieli, że nie jest warta tego i może to już dość. No i on się tak pomyśli.
Myślałam, że faktycznie.
Mam już dość, nie mów mi.
To dalej trwa.
I się rozwodzą.
No smutne. Aż się wzruszyłam. Więc tak, Małgosia zaczyna mieszkać z Grzegorzem, tak znowu pojawia się ten homoseksualista, który niby był kochankiem Michała, więc nie wiem, o co tu chodzi. W każdym razie mieszka sobie z nim w willi, ale później napadają Grzegorza, bo jest homoseksualistą, homofoby go napadają.
W willi.
Ona się wyprowadza od niego.
Bo on pojechał do Francji.
Tak.
Stwierdził, że wyjeżdża z Polski w takim razie.
I ona wpada w wir pracy i wtedy przychodzi do niej klient, który mówi: chodź, chodź do domu.
Po prostu do niego poszła?
Tak, żeby zobaczyć jego ogród, bo miała projektować jego ogród, bo jest architektą krajobrazu. No i on zaczyna ją napastować i chce ją zgwałcić. I wpada na ulicę i wtedy wpada w ramiona przystojnego taksówkarza. Nie wiem, czy to, że jest przystojny, jest ważne, ale to był Tomek Chodakowski.
Tak!
Jest wujkiem Marcina z M jak miłość.
Mhm. Miłość.
Z M jak miłość.
Ten.
Dokładnie.
Mhm. No.
No i się zapoznają, wiecie, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. No, jest romansik, tak.
On cię zakochuje.
Potem mieszkają razem. No.
W tym samym bloku co Marta.
Marta.
No i wzbudza Marta zainteresowanie Tomka. I dochodzi, no Marta Mostowiak.
Marta to siostra, tak, siostra Małgosi.
I dochodzi do pocałunku między nimi. No i Małgosia się o tym dowiaduje i mówi, no do widzenia! Pa!
I chce wyjechać. Ale dowiaduje się, że jest w ciąży z Tomkiem, więc pisze do niego liścik i wkłada mu do mieszkania i jedzie na lotnisko, czy gdzie tam, żeby wyjechać. I Tomek to odczytuje.
Ale
I biegnie, biegnie, biegnie i ją w ostatnim momencie powstrzymał przed wyjazdem, powiedział, że ją kocha.
jedzie za nią.
No i się pogodzili i w ogóle super.
I są razem, ona rodzi dziecko i w sali szpitalnej biorą ślub.
Mhm.
Jest wszystko dobrze. Układa im się. No i wtedy postanawiają zaadoptować Zosię.
Zosia to jest córka bliskiego przyjaciela Tomka, który zmarł na akcji policyjnej. Gdyż Tomek jest...
Pracował w CBŚ-u w Szczecinie i podczas jednej z akcji stracił przyjaciela. I on miał córkę, którego żona chorowała.
Chorowała, tak.
Tak.
Tak, i ona też zmarła, więc ta dziewczynka została sama. No więc oni zaadoptowali Zosię i tym sposobem mają dwójkę dzieci. Żyje im się świetnie, póki nie pojawia się Agnieszka. Tak, ta ruda Agnieszka, o której mówiłam już 1000 razy. Agnieszka, która łączy wszystkich. Andrzeja, Tomka i Marcina. I Olka.
Jolka.
Wszystkich Chodakowskich.
Małgosia jest zazdrosna o rudą Agnieszkę. No ale Tomek nie zdradza Małgosi, bo ją kocha. Znaczy całuje się kilka razy, ale no to nie zdradza jej, nie? <laughs> I dochodzi do tragedii. Tomek na jednej z akcji, bo obiecał Małgosi, że wróci do policji, jak ją zatrzymywał na lotnisku czy gdzieś tam. Wjeżdża w niego rozpędzony samochód przestępcy i Tomek ma paraliż. Sparaliżowało mu, bo ma złamany kręgosłup i stracił władzę w nogach. Jest załamany. Małgosia go wysyła do Grabiny na leczenie do Basi Mostowiak, bo ona wszystko potrafi. I jest załamany, ale Basia go wyciąga z tego. Pewnego dnia Wojtuś powiedział: tatusiu, krztuszę się pestką.
Jego
I Tomek go uratował i wtedy zrozumiał, że będzie walczył i odzyska władzę w nogach i zacznie chodzić. No i tak było. Po miesiącach rehabilitacji wrócił do Małgosi, do Warszawy i mieszkali wszyscy razem i byli bardzo szczęśliwi.
Póki Małgosia nie wpadła w długi, zaczęła mieć długi i wtedy pojawia się kto? Michał Łagoda, jej pierwszy mąż. Mówi, ja zrobię wszystko, ale to wszystko, żeby ciebie odzyskać.
Tak, i nie przestanę.
Nie przestanę. No i co? No i odzyskuje, tylko że dopiero jak wyjeżdżają do Stanów, bo proponuje jej pracę i Małgosia mówi, no dobra, no bo muszę z tych długów wyjść w końcu.
Tak.
A ma słabość do tego Michała.
I okłamuje Małgosia wszystkich, że jedzie tam z klientem i jego żoną do Stanów pracować. No a tu się okazuje, cała prawda wychodzi na jaw, kiedy dzwoni Małgosia do Tomka i mówi: popełniłam błąd, Tomek, ale nie mówi jaki. Potem się okazuje, że zdradziła Tomka i będzie mieć dziecko z Michałem.
I to Michał mówi, przyjeżdża i mówi, słuchaj gościu, no sorry.
Tak, przyjechał do Tomka i mu to powiedział bezczel.
No Tomek jest załamany, no bo opiekował się tymi dziećmi, naprawdę, naprawdę kochał Małgosię. No ale cóż, ich drogi się rozchodzą, jest wojna o dzieci. Małgosia chce walczyć o dzieci, ale w ciąży nie może przyjechać do Polski. I wtedy
Lucek się o tym dowiaduje i mówi: go away, nie będę się z tobą kontaktował, dziecko Łagody nie będzie członkiem naszej rodziny, jak ty mogłaś? Nie wiem, co on się nagle tak w sumie buntuje, skoro ona była żoną Łagody. W sumie nie rozumiem teraz problemu Lucjana, no ale już był trochę stary, więc mógł mieć takie zachowanie, bo co? Może.
w końcu wybaczył jej, tylko że nie zdążył jej nigdy tego powiedzieć, gdyż dochodzi do wypadku
Bo chcieli bardzo wziąć ślub.
z Michałem Łagodą znowu.
Tak. Drugi ich ślub. Byłby teraz mężem numer 4, jak i 1.
Ale...
Klamra. Ale na autostradzie mają wypadek. Michał ginie, a Małgosia traci dziecko.
I trafia do sekty!
Tak.
I wtedy...
I znika w tajemniczych okolicznościach na początku.
Dokładnie. I Wojtusiem zajmuje się niania, którą wcześniej wynajęli. Jest to Joanna
Joanna. Imię piękna.
Tarkowska. I ona przywozi Wojtusia do Polski. O Joannie w drugiej części tego filmu.
Robimy cięcie! Także do tymczasem.
Miłość z wami!
M jak do widzenia.
I się rozwodzą. Małgosia Mostowiak jest najmłodszą córką. Małgosia! Wiesz o tym, że nie będzie mnie słychać. Ale nie.